Proszę.
Howard! Kopelat! Jak tam P G?
Kiepsko się dzisiaj czuję. Tęsknię za kuzynami. Mamy za sobą burzliwy okres. Właściciele budynku, w którym mieszkaliśmy, przeznaczyli go na coś innego i musieliśmy się przenieść do Fisk.
Tak mi przykro.
Aha, okej.
Właściciele domów w Nowym Jorku bywają bezduszni.
Hi, P G. What's up, my...
Kiedy wyrzucili mnie z mieszkania, wypuścili wszystkie moje ptaki.
Nie powiem co.
Tylko P G mnie odnalazł. Próbowałem znaleźć resztę, ale noga mi doskwiera i w ogóle.
I dobrze, i dobrze.
Wiesz co? Kręcę się po mieście. Może ja ich poszukam.
Fajna misja. Dobra. Lecim. Na Szczecin. Postawiam sobie znacznik.
Naprawdę? O rany.
sześćset dziewięćdziesiąt jeden metrów.
Dziękuję.
Bardzo fajnie.
Zadzwoń, jeśli któregoś znajdziesz.
Dobra, to lecim na Szczecin. Nie. Tak bym powiedział, gdybym był w Polsce, a to jest Nowy Jork. Dobra.
dziesięć dziesięć. Zgłoszenie handlu narkotykami.
Zaraz. Nie będę się teraz zajmował narkotykami.
Funkcjonariusze do East Village.
Hej Jeff, słyszałem o ceremonii. Gratulacje.
Będę szczęśliwy, jak to się skończy.
Cholera.
Ciężarówka pełna demonów to mniejszy stres niż przemówienia, ale dzwonię w innym celu.
Co tam?
Dostałem cynk, że widziano demony na placu budowy Fiska w centrum. Żona urwałaby mi głowę, gdybym opuścił ceremonię, ale pomyślałem, że może mojemu znajomemu ta informacja się przyda.
I believe I can fly.
Rozumiem. Zakręcę się tam i odezwę później. Słuchaj, co do publicznych wystąpień, wyobraź sobie wszystkich w bieliźnie.
I believe I can touch my motherfucking sky, no.
Może nie Osborna, albo wiesz co, nieważne.
Lecim na Szczecin. Chodź tu. Zaraz będę biegał. Głupia ta misja poboczna. Tak. Just do it! Do it! Lecim. Kurde.
Kolejna wiadomość od doktora.
Peter, nie chcę zapeszać, ale problem, który teraz zgłębiam, może nie tylko postawić projekt na nogi, ale też rozwinąć go w niewyobrażalnym stopniu.
Dobra, Octavius, calm down. A nie, o tym, o projekcie jakimś.
Nic nie dzieje się bez przyczyny. Nawet zakręcenie kurka przez Normana.
Mam nadzieję, że to wypali. Praca doktora jest zbyt ważna, żeby jej nie skończyć. Zwiał mi!
Nie jest tutaj. Krąży właśnie z innym stadem.
dziesięć trzydzieści. Podejrzani w maskach demonów atakują wóz opancerzony.
Nieważne. Nie udało mi się zrobić misji pobocznej. No to po prostu pięknie.
Uwaga! Zgłoszono sprzedaż narkotyków.
Jesus Christ.
Potrzebne.